I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Cześć, witajcie, z tej strony Pryma. Chciałbym was zaprosić na prezentację serwera nawie.eu EU albo PL, nie jestem teraz pewien. Więc tak, na sam początek z tego serwera dostajemy skrzynkę ucznia +1, miecz +1, o, z dwoma bonami, super, o, Budda z bonem, o, żeż diabli, same bony wpadły, fajnie, fajnie. Tak, dostajemy po 10 potek, 10 potek niebieski, 22, 15 pelerynek i takie inne gówna. Pokażę wam na szybko expa. Jeżeli chodzi o zdobywanie poziomu, to jest o 50% zwiększone niż na PL-u, czyli macie mniej PD do wbicia po prostu. Chodzi jeśli o takie rzeczy. Dropią tutaj jeszcze szkatułki serwerowe szmaragdowe bodajże, tak. Mogłem się pomylić z nazwą, ale dropią takie szkatułki i dropią z nich zmianki, bodzie, rady, egzo, znaczy nie wiem, czy dokładnie egzo. Lecz, no jak widzicie, exp tu jest bardzo przyjemny. Wiadomo, pierwszy poziom to się łatwo wbija, dalej jest trochę trudniej. Jeśli chodzi o konia, to od 15 poziomu można wbić, postaci 15 poziomu można wbić już pierwszy poziom konia do 10, 25 poziomu można mieć bojowca, a od 30 można mieć militarnego i potem można zdobyć takie coś, co się dostaje, takie kolorowe koniki. Zacznijmy od handlarzy. Wszystkie handlarze są plus 0, jak widzicie. Wszystko jest praktycznie tak jak na PL-u można powiedzieć. Mapa jest totalnie zmodyfikowana. Wszystkie mapy, na które wejdziecie, praktycznie są zmodyfikowane przez administrację. Misje. Jeśli chodzi o misje, to jest tu zredukowane wszystko. Duże odstępy są levelowe od misji, ale to już pewnie większość z Was wie, więc nie ma co tutaj rozdrabniać tematu. Widzicie, gra sporo osób, są serwery, na których nie ma graczy, tak. Tu wam pokażę przykładowo, jak to wszystko wygląda.
No. O, dodania za 155K. Tanio, aż dziwne. Potki. Potki są praktycznie w sumie standardowe, tak? Tylko dodane zostały potki zielone i niebieskie. Kurwa mać, przepraszam, fioletowe. No, cena jest ich bardzo duża, ale wiadomo, jak kogoś stać, to sobie z pewnością kupi. Czy opłaca się robić misję? Misję opłaca się robić z tego względu, że na początkowe poziomy zdobywa się dość dużo pieniędzy, można sobie podstawowy ekwipunek ulepszyć do plus 5, plus 6, a później to idzie z górki. Zbija się metiny pierwsze. Co mógłbym wam jeszcze tutaj powiedzieć? Tutaj w tym miejscu znajduje się łatwy loch małp. W M2 jest trudny loch, średni loch małp, a kurczę, nie wiem, na pustyni, tak, na pustyni jest trudny loch małp, ale to jest w sumie logiczne. Więc tak, tutaj co mamy jeszcze? Tu nic nie jest. Prowadzę was jeszcze tak na szybko po mieście, że tak powiem. Do M2 nie będę biegł, bo to trochę mi zejdzie, bo tu nie ma teleportacji, trzeba na piechtaka biegać, jak widzicie. Więc tak, tutaj jest Rodriguez, Achiu, Kapitan, Uriel i Uczony. Od nich wszystkich na danym poziomie będą prawdopodobnie misje, no od kapitana Uriela to na pewno i od uczonego widziałem chyba u kogoś na filmiku. Ale to z późniejszymi levelami. Na początku to się dostaje od strażnika wsi. No od biologa to też są jakieś tam misje. Wiadomo, opłaca się je robić naprawdę, bo jeżeli nie macie kogoś, kto ma już wbity jakiś tam poziom, tak, to bez zrobienia misji to ciężko będzie wam cokolwiek tutaj ugrać, chyba że będziecie siedzieć w mieście i prosić ludzi o, nie wiem, parę yangów, tak, ale o to raczej jest niefajne, bo na tym serwerze nie ma dużo yangów. Dlatego ceny praktycznie są w sumie takie niskie, chociaż przez ostatnie 2 dni zmianki rady poszły strasznie do góry. Cena wynosi już milion za jedną zmiankę 3 radę.
Ale wiadomo, serwer jest nowy, a co chwilę więcej graczy jest i tych wszystkich itemków jest coraz więcej, więc moim zdaniem to cena powinna być taka, jaka była, chociaż no to ludzie ustawiają ceny. Tak naprawdę wystawi ktoś za coś, postoi sklep i ceny idą do góry. Wiadomo, jak ktoś kupuje hurtowo, to wyjdzie to taniej z tego względu, że po prostu na tą daną czynność jest większy popyt, tak? I jak osoba chce kupić to hurtem, to wyjdzie taniej, bo ustalacie sobie cenę jakąś. I w sumie no <laughs> co mógłbym wam... No ustalicie cenę sobie i się można z kimś dogadać, czy da radę coś spuścić, czy nie. Wiadomo, że to nie jest... Czasem są ludzie upierdliwi i powiedzą, że nie, że za jedną wzmiankę 1 KK, tak, czy 800, 900. Ale to wszystko można ugadać, wystarczy spotkać porządnych ludzi, tak, którzy nie są łasi na pieniądze. Wiadomo, że każdy chciałby zarobić, bo w końcu to jest serwer, każdy serwer metin2, no, górują przez Yangi, tak? No chyba, że ktoś wyda strasznie na ISA, to wtedy już jest w ogóle. <laughs> No, można wydać na ISA naprawdę, ale no, są rozsądni ludzie, którzy po prostu nie wydadzą na tego ISA, bo im jest pieniążków żal, ale no, jak widać biegają tu różni ludzie w tych strojach różnych. Czy ja wiem, czy się opłaca? Nie wiem. Jak dla mnie to IS nie jest w tej grze aż tak bardzo wymagany. No chyba, że ktoś ma inne zdanie, no to zdania są podzielone tak naprawdę, więc każdy decyduje za siebie, co robi ze swoimi pieniędzmi. Dobra. To było takie szybkie oprowadzenie, serwera. Przepraszam, że tak chaotycznie, ale no, <laughs> tak wyszło, więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, być może subskrybowania, żeby być na bieżąco z materiałami, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, no i na razie.